Kiedy pierwszy chiński statek z samochodami elektrycznymi produkcji tego państwa zawinął do portów europejskich na czele z Hamburgu na początku tego roku, mogliśmy się spodziewać, że będzie to przewrót. Będzie to przewrót, nie boję się tego porównania użyć, na miarę pierwszych statków kolonistów w Ameryce Północnej. I tak jak wówczas zawinięcie na wybrzeże Ameryki Północnej, początek kolonizacji tego kontynentu zmieniło perspektywy ekonomiczne w Europie na każdej płaszczyźnie, a później także świata. Także tutaj mamy do czynienia z ogromną zmianą, o której powiem w dzisiejszej krystalizacji.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Kiedy na początku tego roku chiński statek, pierwszy z planowanych 8 dedykowanych do przewozu chińskich samochodów elektrycznych na świat, do eksportu międzynarodowego, pojawił się w Europie, zaczęły się dyskusje. Z jednej strony mamy do czynienia z polityką Komisji Europejskiej, części państw europejskich, wiodących w Unii Europejskiej, aby przestawić się na czystą energię, zieloną energię, aby przestać produkować samochody spalinowe. Ma to swoje konsekwencje także dla polskiej i nie tylko polskiej gospodarki, ponieważ Polacy jako montownia, jako peryferia, szczególnie dla Niemców, ale także dla Włochów, no, na początku tego roku przestali ci producenci w Polsce, włoscy, niemieccy, francuscy, produkować różne komponenty związane z produkcją samochodów spalinowych. Na początku tego roku cała branża autobusów spalinowych praktycznie w jeden kwartał zniknęła z Polski i pojawienie się tego chińskiego statku, pojawienie się tego eksportu chińskiego do perspektywy masowego eksportu chińskich samochodów elektrycznych, dużo tańszych oczywiście niż ich europejska czy amerykańska konkurencja, no otworzyło perspektywy, żeby Europejczyk mógł przesiąść się z samochodu spalinowego do samochodu elektrycznego, oczywiście chińskiej przede wszystkim produkcji, ze względu na ceny. Wówczas w Europie, w kręgach niemieckich, francuskich, przemysłowców, rozpoczęła się dyskusja, że jest to oczywiście niebezpieczna konkurencja. Z drugiej strony niewątpliwe naciski lobby politycznego, przede wszystkim amerykańskiego, zaczęło też naciskać na Komisję Europejską, na Unię Europejską jako taką, aby ukrócić ten proceder, żeby w tej globalnej rywalizacji o rynek samochodów elektrycznych, w kontekście przede wszystkim Europy jako głównego potencjalnego odbiorcy, no żeby tą konkurencję w jakiś sposób przypiłować, żeby ją trochę odrzucić od tego rynku europejskiego.
I jeszcze na początku tego roku mieliśmy do czynienia z standardowym 10% cłem Unii Europejskiej na samochody elektryczne pochodzące z Chin. Mieliśmy do czynienia z niewątpliwym sojuszem lobbystów, no, nie boję się tego słowa użyć, proamerykańskich, którzy stawiali przede wszystkim na Teslę, ale z drugiej strony części producentów, szczególnie na czele z Francją, którzy chcieli się tych chińskich samochodów, tej chińskiej taniej konkurencji pozbyć. No i wówczas pojawił się temat dużo wyższego zaporowego cła, pojawiły się negocjacje z Chińczykami, z poszczególnymi firmami, koncernami samochodowymi, które produkują samochody elektryczne w Chinach, nad ograniczeniem, nad zakresem ograniczenia poprzez cła tego typu chińskiego eksportu do Europy. I parę dni temu, po wielu miesiącach negocjacji z tymi chińskimi koncernami, po wielu miesiącach lobbingu, gdzie Komisja Europejska czy w ogóle Bruksela stoi tym lobbingiem tych poszczególnych firm, tą grą interesów, przegłosowano w formule państwowej, państwa głosowały na forum Unii Europejskiej nad zatwierdzeniem ceł bardzo wysokich. I tutaj warto porównać to w kontekście geopolitycznym. Amerykanie z Teslą mają mieć niecałe 10% cła na ściąganie samochodów elektrycznych do Europy. Jednocześnie konkurencja, chociażby Geely chińskie, ma teraz funkcjonować na cłach nie tylko podstawowej stawki 10%, ale kolejnych, można powiedzieć, tak zwanej karnej stawki, kolejnych 20%, a ci chińscy producenci, którzy nie współpracowali na gruncie formalnym z urzędnikami unijnymi, mają być objęci nawet 40% cłem. Dla porównania od maja tego roku Amerykanie wprowadzili na swoim rynku, w obronie przede wszystkim Tesli i pomniejszych producentów amerykańskich, wprowadzili 100% cło dla chińskich samochodów elektrycznych. No i tutaj nasuwa się zasadnicze pytanie numer 1. Jeśli mówimy o elektromobilności, o zielonej energii, to dlaczego uniemożliwiamy społeczeństwom europejskim korzystanie na każdą kieszeń także z tej konkurencji chińskiej, aby każdy mógł tym samochodem nadal, jeśli już nie może być spalinowy, elektrycznym, móc się poruszać i na każdą kieszeń tego typu samochody chińskie by pasowały. Drugie pytanie, jak wyglądał podział? Bo 10 państw Unii Europejskiej zagłosowało za, na czele z Francją, także kraje bałtyckie i Polska zagłosowały za, czyli przeciwko chińskim interesom, można by powiedzieć, przeciwko Chinom w kontekście polityki elektromobilności Unii Europejskiej. Oczywiście były głosy przeciw. Kilka państw, takich jak Słowacja, jak Węgry, które prowadzą politykę wielowektorową także na kierunku chińskim, ale właśnie Niemcy. Niemcy również głosowali przeciw, ponieważ oczywiście dla ich branży chińskie samochody są pewnym zagrożeniem, ale dużo większym zagrożeniem jest to, że Chińczycy narzucą, co już zaczęli robić w kontekście na początku chociażby, no powiedzmy mniejszej branży, bo branży brandy, ale narzucili też zaporowe cła na produkty unijne w odwecie. Niemcy w kontekście przede wszystkim swojej masowej produkcji, masowego eksportu dla Chińczyków swoich luksusowych samochodów, boją się reperkusji i z tego powodu nie chcieli za tym zagłosować. I tutaj rysuje się wyraźny podział, gdzie główny producent Niemcy, główne państwa sprzeciwu, takiego wielowektorowego sprzeciwu na gruncie geopolitycznym i ekonomicznym, Słowacja i Węgry, ukierunkowane są przeciwko takim państwom jak Polska, kraje bałtyckie czy Francja, kraje, które w tej kwestii są ukierunkowane antychińsko ze względu na swoją czy proamerykańską postawę, czy rywalizację z Niemcami i docieranie się pewnych sprzecznych interesów na forum Unii Europejskiej pomiędzy Francją i Niemcami, tymi głównymi, głównymi gospodarkami. Ale jest tu także inny aspekt, ponieważ musimy sobie zdawać sprawę, że tak jak wspomniałem na początku, bezprecedensowe było pojawienie się chińskich statków, bezprecedensowe jest nałożenie ceł karnych, ceł ukierunkowanych przeciwko branży samochodowej, samochodów elektrycznych chińskiej na gruncie europejskim, ponieważ to, że Amerykanie i Chińczycy obrzucają się różnymi cłami na stal, na to, na tamto, no jest to oczywiście część rywalizacji, ale jeśli mamy do czynienia z cłami pomiędzy Unią Europejską, a pomiędzy Chinami, Chińczycy oczywiście symetrycznie odpowiedzą, mogą chociażby na gruncie żywności, co już bardziej w Polskę uderzy, odpowiedzieć, no mamy do czynienia z pojawieniem się rywalizacji czy antagonizmu gospodarczego pomiędzy Chinami a pomiędzy Unią Europejską, co jak wiemy z historii, jak wiemy z praktyki życia międzynarodowego, jeśli zaczyna się konflikt ekonomiczny, zaczyna się też konflikt polityczny, dużo poważniejszy niż tylko polityczny, ponieważ tu wchodzą w grę realne interesy. I tak jak mógłby ktoś zapytać, w jaki sposób Unia Europejska chce walczyć o klimat, walczyć o elektromobilność dla każdego, równo i tak dalej, jeśli ogranicza dostęp do tanich samochodów chińskich, mógłby ktoś też zapytać w kontrze, no dobrze, w takim razie Unia Europejska chroni swój rynek, Polska też na tym skorzysta. Nie, szanowni widzowie, Polska na tym nie skorzysta, bo jak pokazały skrajnie proamerykańskie rządy Prawa i Sprawiedliwości przez 8 lat, Amerykanie nie są zainteresowani przekazaniem nam technologii, współpracy gospodarczej, kooperacji, chociażby Tesla, No, przy słynnym projekcie Izery Niemcy także nie są zainteresowani, a być może Chińczycy byliby zainteresowani, tak jak ma to miejsce chociażby na Białorusi, gdzie Białorusini składają swoje samochody różnego typu we współpracy właśnie chociażby z Geely, z chińskim Geely. Więc mamy tutaj do czynienia z ograniczaniem perspektywy Polski, ograniczeniem chociażby ponownego uprzemysłowienia, chociażby na gruncie motoryzacyjnym, o czym się dużo w Polsce mówi, żeby produkować własne samochody. No poza Chińczykami, patrząc w ten sposób, nie za bardzo ktoś byłby otwarty na tego typu współpracę w tym szeroko pojętym świecie Zachodu, więc sama sobie Polska pod tymi rządami, jakie są, ograniczyła te perspektywy. No i cóż, no i przeciętny Europejczyk moim zdaniem tylko na tym straci, a branża samochodowa w Unii Europejskiej także paradoksalnie na tym straci, bo ogromny, blisko 1,5 miliardowy rynek chiński, który pragnie europejskich towarów, jest nimi zafascynowany w dużym stopniu, co pokazuje przykład niemieckiej branży samochodowej, motoryzacyjnej, gdzie oni tam święcą od lat triumfy, jeśli chodzi o eksport. No cóż, no to po prostu Chińczycy w pewnym momencie zmuszą swoje społeczeństwo do odrzucenia czy polskich jabłek, czy niemieckich samochodów, czy francuskiej brandy, czy innych produktów z Europy i Europa po prostu będzie sobie jeździła Teslami dla nielicznych, będzie sobie eksportowała sama dla siebie, a Chińczycy prędzej czy później znajdą inny rynek. Więc tak jak moglibyśmy to podsumować, Unia Europejska zaczyna iść na wojnę gospodarczą z Chinami, a od tego jeden krok do dużo poważniejszych reperkusji. Zostawię Was tylko z jedną refleksją. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie wszystko dookoła, gdzie byście się w tym momencie nie znajdowali, bez chińskich produktów. Obawiam się, że wielu z nas siedziałoby chyba wówczas, mówiąc kolokwialnie, na golasa, a być może nawet nie za bardzo by miało na czym siedzieć. Więc zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijać. Trzeba te kwestie ekonomiczne śledzić, bo tam, gdzie jest ekonomia, tam, gdzie jest polityka, tam są realne interesy i tam się pojawia nasza przyszłość w lepszych lub w gorszych barwach. Dziękuję za obejrzenie tej krystalizacji. Do zobaczenia, widzimy się już za tydzień.